Dziś pokażę Ci, jak możesz zmienić metodę płatności swojego Apple I D na iPhone'ie lub iPadzie. To bardzo proste, w mniej niż minutę będziesz wiedzieć, jak to zrobić. Czym jest metoda płatności Twojego Apple I D? To sposób, w jaki opłacasz na przykład subskrypcję iCloud, płatne aplikacje lub inne usługi na iPhone'ie. Jak możesz ją zmienić? Prosto. Wchodzimy w ustawienia, a następnie stukamy w nasz profil na samej górze. Po załadowaniu profilu wybieramy opcję Płatność i wysyłka, czyli trzecią pozycję w menu. Tutaj pojawią się wszystkie metody płatności, które mamy aktualnie dodane. Jak widać, w moim przypadku jest to Apple Pay oraz karta Mastercard. Jak możemy zmienić metodę płatności? Najpierw stukamy w Edytuj i usuwamy aktualną metodę płatności. Po jej usunięciu wybieramy Dodaj metodę płatności. Stukamy w nią i teraz możemy wybrać jedną z dostępnych opcji płatności, które można dodać do Apple I D. Jakie to opcje? Karta kredytowa, karta debetowa, PayPal lub płatność przez telefon komórkowy. W zależności od wybranej opcji, konfiguracja będzie się nieco różnić. Na przykład przy dodawaniu karty kredytowej lub debetowej trzeba wprowadzić dane karty, a przy PayPal wystarczy zalogować się na konto. Po zakończeniu konfiguracji stukamy w gotowe, a zmiany zostaną zapisane. W moim przypadku niczego nie zapisałem, ale gdy to zrobisz, Twoja nowa metoda płatności zostanie zaktualizowana w Apple I D. Do zobaczenia!